Niech będzie pochwalony JezusChrystus. Po naszych rozmyślaniach nad człowieczeństwem Maryi, Matki Bożej, świętego Józefa, jej oblubieńca, przychodzi czas, aby kontemplować człowieczeństwo samego Pana Jezusa. On ze swoją boską naturą nierozerwalnie złączył ludzką. I widzimy to zwłaszcza w fakcie zmartwychwstania i w niebo wstąpienia. Pan Jezus pokazuje się uczniom jako człowiek, chociaż w innym ciele, i jako Bóg, który jest wszechmocny, który może objawić się w dwóch miejscach jednocześnie. Pan Jezus wstępuje do nieba w chwale, w potędze, majestacie, ale jest wówczas widziany jako człowiek. I także jako człowiek i Bóg w jednej osobie przyjdzie na końcu czasów, co nam sam zapowiada, nazywając się Synem Człowieczym. Człowieczeństwo Pana Jezusa jest wartością samą w sobie. Może to brzmi dziwnie, ale przełomową myślą świętego Franciszka Salezego w stosunku do poprzedzających go teologów jest odkrycie, że Pan Jezus przyjął ludzką naturę nie tylko po to, aby umrzeć na krzyżu i zmartwychwstać i stać się widzialnym, dotykalnym przez swoich uczniów. Pan Jezus, wchodząc w ludzką naturę, uwznioślił ją, przebóstwił ją. Daje nam zatem wyraźny sygnał, iż chce, abyśmy nie poprzestawali na tym, co ludzkie, człowiecze, przyziemne, lecz abyśmy, dostrzegając wszystkie walory naszego człowieczeństwa, pamiętali, że jesteśmy powołani do udziału w chwale Boga. A zatem, tak jak zachęca nas do tego antyfona w okresie Bożego Narodzenia, Uwielbiajmy wcielone Słowo. Uwielbiajmy to, że Bóg uczynił nas tak wielkimi, że jesteśmy jak On ludźmi. Szczęść Boże.